Choćbyś się srożył. Dziś tu nie działa twa moc szatańska, to taka jest kara w przedszkolach.
Wszystko już wiemy o twoich knowaniach i twych morderczych, strasznych złych planach. Chciałeś zabić wszystkich, co mogą, wieść o Chrystusie zanieść narodom. Myślałeś przez to, że wiara zginie. Głupiś ty, głupiś od piekła synie.
Lecz zawsze z karą musi iść wina, więc ci odbieram moctwo. Otrzymasz ją znowu wtedy, gdy w piekło wjdziesz. Za pół godziny, więc nie bądź głupi. Radzę ci zwiewać, bo trzej królowie, myślę, że teraz, hmm, poradzą sobie. Drodzy królowie, jak już skończycie, szybko do żłóbka, miejcie prawicie.
No co ty, Aniu? Nie, nie rób mi tego. Chyba żartujesz, no bądź kolegą. Genewskie przeciwko wciąż konwencję. Ja się poddaję, jestem jeńcem.
Nic nie słyszymy.
Panowie królowie. Ja żartowałem.
My się na żartach nie znamy wcale.
Kto mieczem walczy, odbierz agonię! Wielka jest mądrość starej maszynie!
Akt już kolejny. Oto i szopka, w niej Józef, Maria, dziecina słodka. Tu aniołowie wciąż straż trzymają, tu ludzie Bogu pokłon oddają.
Witajcie, bracia, drodzy królowie. Hmm, poradziliście, widzę, z Lucyferem sobie. No cóż, nieważne, chodźcie do Pana.
Choć to dziecina, serce się tworzy. Przecież o bracia, to sam Syn Boży. Dary te nasze dla niego włożę. Wybacz, ale uczczę cię tylko głosem.
Panie nad pany i królów królu, życie nie będzie szczędzić cię w bólu, więc przyjmij mirę, która ból koi, skoroś człowiekiem dla nas się zrodził.
Kadzidło wonią swą nieba sięga, więc jest o Boże twa potęga.
Dzięki wam, dobrzy nasi królowie, żeście tu przyszli, tak myślę sobie, że bez was krucho byłoby z nami. Złego Heroda wyście przejrzeli i nawet diabła przekatrzyli.
Nic to nie warte nasze zasługi, lecz trzeba uciekać. Herod będzie was szukał, aby go zabić.
Nie drać się ducha, sam Pan Bóg przecież czuwa nad nami. Czekamy jeszcze, by z pasterzami cały lud prosty pokłon złożył. Jak to się stanie, od razu w drogę.
Ruszymy z wami, aby was chronić.
I jeśli trzeba, zginąć w obronie.
Dzięki wam, dobrzy, mężni królowie. Zmęczeni bardzo spocznijcie sobie. Jezus się do was pięknie uśmiecha i jest wam wdzięczny. On tu was czeka.
Są i pasterze, wejdźcie, tu w żłobie, wasz pastyrka Jezus, Bóg człowiek.
Witaj nam, witaj, obiecany. Przez lat tysiące ciągle czekany, przyszedłeś do nas, do ludu swego, aby wyzwolić nas od mocy złego.
Weź nasze serca, wszystko co mamy. Dary mizerne Tobie składamy. Ot ciepły kożuch, jajka i kaszę. I trochę sera, to dary nasze.
Dzięki, pasterze, serc waszych dary są tu najmilsze i cieszą się bez miary. On was ukochał i dla was z nieba zstąpił. Wyznagrodzi wam to w niebie Syn Boży.
No. I po sprawie. No i po bólu można zapomnieć tamtych trzech królów. Lecz któż tak jęczy? Płacze tak szczerze. Na wielkie piekło, moja ochrona.
Królu Herodzie, tamci trzej króle nie chcieli współpracować w ogóle. Miałem ich zabić, lecz się nie dali. Jeszcze mi zadek skopali. Znali karate, jak babcię kocham, że prawdę mówię.
Precz stąd! Wynocha! Każę cię w lochu więzić w ciemnicy! Żywcem ze skóry każę obdzierać! Co teraz robić? Jasna cholera! Stać! Wracać.
Wracać. Trzeba plan wyprowadzić. Pojedź tam z rana, by dzieci zabić. Wszystkie do dwóch lat niech stracą życie. Wśród nich i króla tego zgładzicie.
Wszystko o królu zaraz wyrusza.
Coś ty narobił, straszny potworze! Rozkaz byle krwi dzieci Boże! Piekło cię czeka, o okrutniku! Za to, żeś grzechów zrobił bez liku! Jam anioł śmierci, wielka twa wina! Teraz więc umrzesz, to twa godzina!
Ja się nie boję. Ja diabłem byłem, Lucyferowi zawsze służyłem, a gdy po śmierci znów w piekle stanę, na pewno godność księcia dostanę.
Ty, godność księcia? Ja cię pierdolę, każę nadziewać siarką i słołem! Wszystko schrzaniłem, wszystko spaprałem! Cały misterny plan zmarnowałem. W niebie się dałeś złapać jak dziecko. Miałeś być królem, rządzić zdradziecko. Zabić trzech króli. I co zrobiłeś? Ty nawet tego nie potrafiłeś. Póki cię zabił, przecież tu skrycie, a tam ja ledwie uszedłem z życiem.
O panie, o panie, przebacz, ja dobry, znaczy źle chciałem, ale, ale teraz zabić dzieci kazałem. Rozkaz ten wojsko spełni jak trzeba.
Co z tego? Dzieci pójdą do nieba. A Jezus z Maryją oraz Chrystusem teraz uciekną i w Egipt poszli. Cały plan w gruzach. Bóg zszedł na ziemię i o tym także i ludzkie plemię. Nic nie powstrzyma Jego miłości. Jak mnie to wkurza! Jak mnie to złości! Kogoś ukarać muszę koniecznie. Wszystko przez ciebie! Ty za to będziesz!
Przecież ja diabeł, o Lucyferze!
Weź mnie nie wnerwiaj, mówię. Teraz jesteś człowiek, więc kara czeka. Smażyć cię będzie tak jak człowieka. Tnij go! Kurzu! Zabiera duszę! Do piekła wraca! Wszystko przepadło! To karma ślad!
Taki to koniec naszej powieści. Większość to fikcja, ale są treści. Co prawdą samą Bóg Na ziemię, by uratować Adama plemię. I przyszedł na świat w dziecka postaci, aby nas zbawić, dla nas, swych braci. Diabeł mu bardzo chciał w tym przeszkodzić, ale nic z tego, nie mógł nic zrobić. Więc pamiętajmy, wierzyć nam trzeba i kochać Boga, wtedy do nieba na pewno wszyscy się dostaniemy. A za uwagę już.
Hulali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. A witaj Zbawco, z dawna żądany, cztery tysiące lat wymandany. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. I my czekamy na ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz, wartość kapłana, padniemy na twarz przed tobą, wierząc, że się spełni słowo chleba i wina, chleba i wina. Padniemy na twarz przed tobą, wierząc, że się spełni słowo chleba i wina, chleba i wina.
Gwiazdy tańczyły w noc, gdy przyszedł Pan. Ziemia śpiewała w takt niebiański gam. Raduj się, śpiewaj pieśń, oto Król narodził się. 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 Mędrcy przybyli, znając miejsce to.